Kochani, ja Was dzisiaj witam z Chicago. Jesteśmy na pokazach lotniczych. Kochani, my bez śniadania, idę coś kupić do przekąszenia i zobaczcie, polskie pierogi. Jest. Idę po jakąś kiełbasę, ale hałasują. Tutaj agregaty. A już się zaczęło. Już tam skoczkowie spadochronowi lądują jeszcze. Idę teraz, bo potem powiem wam, jest, jest takie kolejki, a my rano nie jemy śniadań i byliśmy w ogóle nie głodni. A więc dlatego stwierdziliśmy, że sobie tutaj coś przekąsimy. A już jest otwarte od dziesiątej trzydzieści. No i pokazy też się na dziesiątą trzydzieści. I powiem wam, w przyszłym roku biorę strój kąpielowy. Już raz chodziłam w ciuchach, dzisiaj pewnie też wejdę w ciuchach. Biorę strój kąpielowy i co? I wchodzę tam do, do wody, biorę jakieś floaties i będę tam pływać, znaczy dmuchańce. Biorę sobie, kochani, z Michałem kiełbaski, pokażę wam, jak wyglądają. Zobaczcie, jak pięknie. Mm, jaka duża. Ja wzięłam małą, Michał, a Michała wzięłam całą. Tutaj macie e, całe menu. E, I pierogi oczywiście też można kupić. Potem wam powiem, naprawdę jest ogromna kolejka. I jak Michał, jak Michał kiełbaska. Co tam? A, mucha mam. Jak kiełbaska. Pozdrawiamy, nie? Masz e, musztardę na buzi. Ale wpasowuje ci się na później. Wpas... Pewnie cię nie słuchaj, bo zasłaniam ręką, żeby wiatr, bo tutaj wiatr huczy. E, ale pozdrawiamy właśnie e, pana, który mi sprzedawał. <laughs> O, ja sobie wzięłam tą mniejszą. Już latają teraz takie małe bzyczki. Leciał przed chwilą tankowiec, tak? No, jak byłam właśnie e, potem, to e, leciał tankowiec. Ale na innych vlogach e, moich z Airshow tam też on jest. O, widzicie, takie właśnie. Spada, pali się.
Kochani, lata teraz jakiś szybki, taki mały samolot, nie wiem, co to jest, nie znam się. Muszę się spytać Michała. Ja poszłam po kawę z lodem. Gorąco, miało być chłodniej. A tutaj znowu gorąco. No ale nic. Jest fajnie. Można się dogrzać, bo jeszcze, jeszcze sierpień. Co dzisiaj jest? Ehm, siedemnastego sierpnia. Ja mam z leczkiem, Michał ma Nitro Cold Brew. Idę.
Kochani, i po pokazach, a powiem Wam, że tutaj jest takie piękne miejsce, gdzie ładnie widać kawałek z Chicago. Pokazy były fajne, ale były lata, w których były fajnie, więcej było. Ja lubię te szybkie samochody, Boże, samoloty. <laughs> Samochody też. Trochę się przypiekliśmy. Lubię te szybkie samoloty, a była tylko jedna grupa, nie? E, tych szybkich. Co to były za samoloty? Podpowiedz mi.
F szesnaście.
O, słyszeliście, F szesnaście. Tak mówiłam, że będą F...
Kiedy ty się nauczysz?
Tak mówiłam, że będą F szesnaście, ale nie było grupy Blue Angels w tym roku.
Nie.
Bo już kilka razy widzieliśmy, nie? Tą grupę. Tak więc dzięki za dzisiaj. Pokażę Wam jeszcze tylko fajne tutaj miejsce, gdzie można ładne zdjęcie zrobić. Akurat dzisiaj bez droga zamknięta. W inne dni akurat tutaj no jakoś boczkiem można dojść tutaj, nie?
A cienko.
Tak wiesz. No ale zobacz za tym.
No.
O, tutaj jak ktoś się zmieści, to wtedy można zrobić. A ja Wam dziękuję za dzisiaj. Zaraz pokażę widok i do zobaczenia.